Przedmowy. Przedmowa do pierwszego wydania. W niniejszym tomie podjąłem próbę przedstawienia interpretacji snów i czyniąc to, jak sądzę, nie wykroczyłem poza sferę zainteresowań objętą neuropatologią. Badania psychologiczne pokazują bowiem, że sen jest pierwszym członkiem klasy nienormalnych zjawisk psychicznych, których kolejni członkowie, tacy jak fobie histeryczne, obsesje i urojenia, z praktycznych powodów muszą być przedmiotem troski lekarzy. Jak zobaczymy w dalszej części, sny nie mogą rościć sobie takich pretensji do praktycznego znaczenia, ale ich teoretyczna wartość jako paradygmatu jest z drugiej strony proporcjonalnie większa. Każdy, kto nie zdołał wyjaśnić pochodzenia obrazów sennych, nie może mieć nadziei na zrozumienie fobii, obsesji czy urojeń lub na wywarcie na nie wpływu terapeutycznego. Ale ta sama korelacja, która jest odpowiedzialna za znaczenie tego tematu, musi również ponosić winę za niedociągnięcia niniejszej pracy. Przerwane wątki, które tak często przerywają moją prezentację, to nic innego jak wiele punktów styku między problemem powstawania snów a bardziej kompleksowymi problemami psychopatologii. Nie można ich tutaj omówić, ale jeśli czas i siły pozwolą, a dalsze materiały będą dostępne, będą one stanowić temat późniejszych komunikatów. Trudności w prezentacji zostały dodatkowo zwiększone przez specyfikę materiału, który musiałem wykorzystać do zilustrowania interpretacji snów. W trakcie pracy stanie się jasne, dlaczego żaden ze snów już opisanych w literaturze przedmiotu lub zebranych z nieznanych źródeł nie mógł być przydatny do moich celów. Jedynymi snami, które mogłem wybrać, były moje własne i sny moich pacjentów poddawanych leczeniu psychoanalitycznemu. Nie mogłem jednak wykorzystać tego ostatniego materiału, ponieważ w jego przypadku procesy śnienia podlegały niepożądanym komplikacjom z powodu dodatkowej obecności cech neurotycznych. Gdybym jednak miał opisywać własne sny, nieuchronnie wynikałoby z tego, że musiałbym ujawnić publicznemu spojrzeniu więcej intymności mojego życia psychicznego, niż mi się podobało lub niż jest to zwykle konieczne dla każdego pisarza, który jest człowiekiem nauki, a nie poetą. Taka była bolesna, ale nieunikniona konieczność. I raczej poddałem się jej, niż całkowicie zrezygnowałem z możliwości przedstawienia dowodów na moje psychologiczne odkrycia. Naturalnie nie byłem jednak w stanie oprzeć się pokusie, by pominąć i zastąpić niektóre z moich niedyskrecji. Ilekroć jednak tak się działo, wartość mojej publikacji zdecydowanie malała. Mogę tylko wyrazić nadzieję, że czytelnicy tej książki postawią się w mojej trudnej sytuacji i potraktują mnie z pobłażliwością, a ponadto, że każdy, kto znajdzie jakiekolwiek odniesienie do siebie w moich snach, będzie skłonny przyznać mi prawo do wolności myśli w moim życiu snów, jeśli nigdzie indziej. Przedmowa do drugiego wydania. Jeśli w ciągu dziesięciu lat od publikacji tej książki, która jest bardzo daleka od bycia łatwą w czytaniu, potrzebne jest drugie wydanie, nie jest to spowodowane zainteresowaniem nią przez kręgi zawodowe, do których skierowana była moja oryginalna przedmowa. Wydaje się, że moi koledzy psychiatrzy nie zadali sobie trudu, aby przezwyciężyć początkowe oszołomienie wywołane moim nowym podejściem do snów. Profesjonalni filozofowie przyzwyczaili się do polerowania problemów życia snów, które traktują jako zwykły dodatek do stanów świadomych, w kilku zdaniach, i zwykle w tych samych, i najwyraźniej nie zauważyli, że mamy tu coś, z czego można wyciągnąć szereg wniosków.
które z pewnością zmienią nasze teorie psychologiczne. Postawa przyjęta przez recenzentów w czasopismach naukowych mogła jedynie prowadzić do przypuszczenia, że moja praca jest skazana na całkowite milczenie, podczas gdy niewielka grupa dzielnych zwolenników, którzy praktykują psychoanalizę medyczną pod moim kierunkiem i którzy podążają za moim przykładem w interpretowaniu snów i wykorzystują ich interpretacje w leczeniu neurotyków, nigdy nie wyczerpałaby pierwszego wydania książki. Tak więc czuję się dłużnikiem szerszego kręgu wykształconych i ciekawskich czytelników, których zainteresowanie skłoniło mnie do ponownego podjęcia po dziewięciu latach tej trudnej, ale pod wieloma względami fundamentalnej pracy. Z przyjemnością stwierdzam, że niewiele w nim zmieniłem. Tu i ówdzie dodałem trochę nowego materiału, dodałem kilka nowych szczegółów wynikających z mojego większego doświadczenia, a w kilku miejscach przekształciłem moje stwierdzenia, ale istota tego, co napisałem o snach i ich interpretacji, a także o twierdzeniach psychologicznych, które można z nich wywnioskować, wszystko to pozostaje niezmienione, subiektywnie w każdym razie przetrwało próbę czasu. Każdy, kto jest zaznajomiony z moimi innymi pismami na temat etiologii i mechanizmu psychoneuroz, będzie wiedział, że nigdy nie przedstawiałem nierozstrzygających opinii tak, jakby były one ustalonymi faktami, i że zawsze starałem się modyfikować moje stwierdzenia, aby mogły one nadążać za postępującą wiedzą. W sferze życia snów byłem w stanie pozostawić moje pierwotne twierdzenia bez zmian. Podczas długich lat, w których zajmowałem się problemami nerwic, często miałem wątpliwości i czasami byłem wstrząśnięty w swoich przekonaniach. W takich momentach interpretacja snów zawsze przywracała mi pewność. Jest to zatem pewny instynkt, który doprowadził wielu moich naukowych przeciwników do odmowy podążania za mną, zwłaszcza w moich badaniach nad snami. Równą trwałość i siłę, aby wytrzymać wszelkie daleko idące zmiany podczas procesu rewizji, wykazał materiał tej książki, składający się z moich własnych snów, które w większości zostały wyprzedzone lub pozbawione wartości przez bieg wydarzeń i za pomocą których zilustrowałem zasady interpretacji snów. Książka ta ma dla mnie jeszcze inne subiektywne znaczenie, znaczenie, które zrozumiałem dopiero po jej ukończeniu. Była to, jak się okazało, część mojej własnej autoanalizy, moja reakcja na śmierć ojca, to znaczy na najważniejsze wydarzenie, najbardziej przejmującą stratę w życiu człowieka. Odkrywszy, że tak właśnie było, czułem się niezdolny do zatarcia śladów tego doświadczenia. Moim czytelnikom będzie jednak obojętne, na jakim konkretnym materiale nauczą się doceniać znaczenie snów i jak je interpretować. Tam, gdzie uznałem za niemożliwe włączenie jakiegoś istotnego dodatku do oryginalnego kontekstu, wskazałem jego nowszą datę, umieszczając go w nawiasach kwadratowych. jeden. Przedmowa do trzeciego wydania. Między pierwszym a drugim wydaniem tej książki minęło dziewięć lat, ale po upływie zaledwie jednego roku konieczne stało się wydanie trzecie. Ten nowy obrót wydarzeń może mnie zadowolić, ale tak jak wcześniej nie chciałem uważać zaniedbania mojej książki przez czytelników za dowód jej bezwartościowości, tak nie mogę twierdzić, że zainteresowanie, które jest teraz nią podejmowane, jest dowodem jej doskonałości.
Nawet interpretacja snów nie pozostała nietknięta przez postęp wiedzy naukowej. Kiedy pisałem ją w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, moja teoria seksualności jeszcze nie istniała, a analiza bardziej skomplikowanych form psychoneurozy dopiero się zaczynała. Miałem nadzieję, że interpretacja snów pomoże umożliwić psychologiczną analizę nerwic. Od tego czasu głębsze zrozumienie nerwic zareagowało z kolei na nasz pogląd na sny. Sama teoria interpretacji snów rozwinęła się dalej w kierunku, na który nie położono wystarczającego nacisku w pierwszym wydaniu tej książki. Moje własne doświadczenie, a także prace Wilhelma Steckela i innych, nauczyły mnie od tego czasu formułować prawdziwsze oszacowanie zakresu i znaczenia symboliki w snach, a raczej w nieświadomym myśleniu. Tak więc w ciągu tych lat nagromadziło się wiele rzeczy, które wymagają uwagi. Starałem się uwzględnić te innowacje, wprowadzając liczne interpolacje w tekście i dodatkowe przypisy. Jeśli te dodatki grożą czasem rozerwaniem całego szkieletu książki lub jeśli nie wszędzie udało mi się doprowadzić oryginalny tekst do poziomu naszej obecnej wiedzy, muszę prosić czytelnika o wyrozumiałość dla tych niedociągnięć. Są one wynikiem i oznakami obecnego, coraz szybszego rozwoju naszej nauki. Mogę nawet zaryzykować przepowiednie, w jakich innych kierunkach późniejsze wydania tej książki, jeśli w ogóle będą potrzebne, będą się różnić od obecnego. Będą one musiały z jednej strony zapewnić bliższy kontakt z obfitym materiałem przedstawionym w pisarstwie wyobraźni, w mitach, w użyciu językowym i w folklorze, podczas gdy z drugiej strony będą musiały zająć się bardziej szczegółowo niż to było możliwe w przypadku związków snów z nerwicami i chorobami psychicznymi. Herr Otto Rank udzielił mi cennej pomocy w wyborze dodatkowej materii i był całkowicie odpowiedzialny za korektę dowodów. Jestem winien podziękowania jemu i wielu innym osobom za ich wkład i poprawki. Wiedeń, wiosna tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Przedmowa do czwartego wydania. W ubiegłym roku, tysiąc dziewięćset trzynastym, doktor A. A. Brill z Nowego Jorku wydał angielskie tłumaczenie tej książki. The Interpretation of Dreams, G. Allen i Co. Londyn. Przy tej okazji doktor Otto Rank nie tylko poprawił odbitki próbne, ale także dodał dwa samodzielne rozdziały do tekstu, dodatki do rozdziału szóstego. Vienna, czerwiec tysiąc dziewięćset czternastego roku. Przedmowa do piątego wydania. Zainteresowanie interpretacją snów nie słabło nawet podczas wojny światowej, a podczas jej trwania konieczne stało się nowe wydanie. Nie było jednak możliwe, aby w pełni odnotować publikację od tysiąc dziewięćset czternastego roku. Ani doktor Rank, ani ja nie mamy żadnej wiedzy o zagranicznych pracach od tej daty. Węgierskie tłumaczenie, przygotowane przez doktor Holusa i doktor Ferenczi, jest na etapie pojawiania się. W latach tysiąc dziewięćset szesnastym do siedemnastego moje wykłady wprowadzające do psychoanalizy zostały opublikowane w Wiedniu przez Hugo Hellera. Ich centralna część, składająca się z jedenastu wykładów, poświęcona jest opisowi snów, który ma być bardziej elementarny i być w bliższym kontakcie z teorią nerwic niż obecna praca. Ogólnie rzecz biorąc, ma ona charakter epitomy interpretacji snów, choć w niektórych punktach wchodzi w szczegóły. Nie byłem w stanie zmusić się do podjęcia jakiejkolwiek fundamentalnej rewizji tej książki.
która mogłaby doprowadzić ją do poziomu naszych obecnych poglądów psychoanalitycznych, ale z drugiej strony zniszczyłaby jej historyczny charakter. Myślę jednak, że po prawie dwudziestu latach istnienia spełniła ona swoje zadanie. Budapeszt Steinbruch, lipiec tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Przedmowa do szóstego wydania. Ze względu na trudności, w jakich znajduje się obecnie handel książkami, to nowe wydanie było od dawna poszukiwane, a poprzednie wydanie zostało po raz pierwszy przedrukowane bez żadnych zmian. Jedynie bibliografia na końcu tomu została uzupełniona i zaktualizowana przez doktora Otto Rank. Tak więc moje założenie, że po prawie dwudziestu latach istnienia ta książka spełniła swoje zadanie, nie zostało potwierdzone. Wręcz przeciwnie, mogę powiedzieć, że ma ona nowe zadanie do wykonania. Jeśli jej wcześniejszą funkcją było oferowanie pewnych informacji na temat natury snów, teraz ma nie mniej ważny obowiązek radzenia sobie z upartymi nieporozumieniami, którym podlegają te informacje. Wiedeń, kwiecień tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego. Przedmowa do ósmego wydania. W przerwie między publikacją ostatniego, siódmego, wydania tej książki w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku a obecnym, moje Gesammelte Schriften zostały wydane w Wiedniu przez Internationaler Psychoanalytischer Verlag. Drugi tom tej kolekcji składa się z dokładnego przedruku pierwszego wydania interpretacji snów, podczas gdy trzeci tom zawiera wszystkie dodatki, które zostały do niego wprowadzone od tego czasu. Tłumaczenia książki, które ukazały się w tym samym okresie, opierają się na zwykłej, jednotomowej formie dzieła. Francuskie tłumaczenie I. Meyersona opublikowane pod tytułem La Science des Rêves w Bibliothèque de Philosophie Contemporaine w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Średnik szwedzkie tłumaczenie Johna Landquista, Drömtydning, tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy, oraz hiszpańskie tłumaczenie Luisa Lópeza Ballesterosa y de Torresa, które zajmuje tomy sześć i siedem Obras Completas. Węgierskie tłumaczenie, o którym myślałem, że zostało ukończone już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, nie ukazało się nawet teraz. W obecnym poprawionym wydaniu pracy ponownie potraktowałem ją zasadniczo jako dokument historyczny i wprowadziłem w niej tylko takie zmiany, jakie sugerowało wyjaśnienie i pogłębienie moich własnych opinii. Zgodnie z tym ostatecznie porzuciłem pomysł włączenia listy prac na temat problemów snów opublikowanych od czasu pierwszego pojawienia się książki i ta sekcja została teraz porzucona. Dwa eseje, które Otto Rank wniósł do wcześniejszych wydań, na temat snów i twórczego pisania oraz snów i mitów, również zostały pominięte. Wiedeń, grudzień tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty.